Akolita, Akolita, czy to seria znakomita?
Odpowiedź przyniesie Wam szalona ekipa w składzie Jakub Popielecki, Łukasz Muszyński, a to nowy odcinek Serial Killers. Zapraszamy.
No i co, poprzedni odcinek był odcinkiem, w którym chodzimy po lesie i nic się nie dzieje i skończył się w miejscu, kiedy coś miało zacząć się dziać. No, przy okazji tego odcinka chyba nie możemy narzekać, że nic się nie wydarzyło, bo była akcja, były śmierci, zwroty akcji, było ujawnienie głównej zagadki.
Zwroty akcji.
Jak ci się to oglądało?
Dobrze się oglądało, e, aczkolwiek zadziwiło mnie, <laughs> jak krótki był ten odcinek. W teorii trwa on trzydzieści pięć minut, ale jak odliczymy minus pięć napisów końcowych, plus jeszcze napisy początkowe, przypominajkę, wychodzi na to, że dwadzieścia pięć minut zaledwie.
Mhm.
To w zasadzie długość sitcomu do tej pory. Wychodzi na to, że równie dobrze można było z tego zrobić film.
Sądząc po e, komentarzach niektórych fanów Gwiezdnych Wojen, jest to swego rodzaju sitcom. No na pewno wyjaśniono zagadkę. Myślę, że od tego powinniśmy zacząć. No i żadna z teorii fanowskich się nie sprawdziła. Nie, brawa dla autorki.
Czyli brawa dla autorki.
Nie jest to żadna z matek, nie jest to żaden z Jedi, nie jest to brat bliźniak Sola. Nie wiem, czy ktoś miał taką teorię, ale była to zawsze jakaś opcja. No jest to ten pomagier May, którego...
Kimir, tak się nazywa.
Kimir, tak.
Bardzo charakterystyczne imię, jak większość w tej serii.
No i co, jak, jak ci zagrała to, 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 to ujawnienie zagadki?
Okej, no to działa mi...
O tyle było fajne, że było niespodziewane chyba, nie?
Działa tak jak w dobrych dreszczowcach, że mamy jakąś postać, która gdzieś tam się przewija z boku, wydaje się absolutnie nieistotna dla głównej akcji, a tu bum, nagle okazuje się głównym e, złoczyńcą.
Mhm. Mhm.
Ale mimo wszystko coś, coś, coś mnie gryzie. To nie pierwszy raz i pewnie wyrażę teraz obawy wielu fanów i fanek Gwiezdnych Wojen, że troszkę jest tak, że ten Akolita z niedostatecznym szacunkiem podchodzi do mitologii Gwiezdnych Wojen.
Mhm.
Pokazuje nam Jedi w zasadzie jako takich pierwszych, lepszych siepaczy, uzbrojonych w broń, która okazuje się bardzo zawodna, a to coś nie działa, a to wystarczy ją walnąć raz i nagle się zepsuje.
Mhm.
Nagle ten kanon Jedi, budowanie jako ci rzeczywiście mistyczni rycerze, którzy sprawują władzę nad galaktyką, okazują się byle jacy, można się ich szybko pozbyć.
Także ja z jednej strony doceniam próbę poszerzenia kanonu i poszerzenia tej mitologii i trochę wsadzenia takiego kija w mrowisko, ale z drugiej strony faktycznie to, to jest często robione w taki sposób, jakby z gracją słonia w składzie porcelany, że nagle się pokazuje jakiś Sith, okazuje się, że to jednak jest Sith, zresztą Sith bezimienny. Jak masz na imię, nie mam imienia, możesz mówić na mnie Sith. I on off-screen w zasadzie rozwala dziesięciu różnych Jedi. To jest trochę słabe faktycznie. Ja też muszę powiedzieć, że to trochę psuje kanon w takim sensie, że nagle się okazuje, że przed Darthem Vaderem była cała seria osób, które wyglądały jak Darth Vader. Trochę to osłabia impet Dartha Vadera. Darth Vader nagle okazuje się być absolutnie nieoryginalny, że przed nim były zupełnie inne osoby, które nosiły hełmy i ciężko dyszały i mówiły grobowym głosem. No też jest to, co, o czym mówiłem w którymś z poprzednich odcinków Serial Killers, że w Mrocznym Widmie pada takie zdanie, że od tysięcy lat nie widzieliśmy żadnego Sitha. No okazuje się, że jednak widzieliśmy Sitha.
Mhm.
Czy to Jedi kłamią? Chociaż kłamstwa Jedi to oczywiście jest jeden z motywów um, tego serialu. Ja jeszcze mam jedną uwagę do, do pana Sitha.
E, On jest bez imienia, okej, ale jest też bez rękawów. I moim zdaniem stylowa bez rękawów jest bardzo mało cool.
No, wygląda troszkę jak członek boys bandu na przykład K-popowego. Już teraz w ogóle czytałem w internecie, że jest to naj-, najgorętszy w ogóle Sith, jaki do tej pory pojawił się na ekranie.
Mhm.
No, no dobrze, jest to...
No okej, ale konkurencja nie jest zbyt wysoka.
<laughs> No rzeczywiście, jeżeli ma się taką konkurencję jak Darth Maul albo Darth Sidious, nie trudno stać się najgorętszym Sithem w całej galaktyce.
Jeszcze do, dodam, że to jest taka zagadka wciąż jakby do rozjaśnienia, jego motywacje, które są trochę, on trochę o sobie mówi, ale one są wciąż trochę w takiej sferze niedomówień, bo on mówi coś o tym, że walczy o wolność, że Jedi jakby nie dopuszczają innych wizji mocy, więc on stara się tutaj jakby wybić, poszerzyć pole walki, <laughs> tak?
Poszerzyć pole walki.
I w przeciwieństwie do Jedi, którzy wypierają swój mrok i ukrywają swoje mroczne sekrety, on się swoich mrocznych sekretów nie wstydzi. I ewidentnie mamy jeszcze jakieś mroczne sekrety Jedi do ujawnienia, bo Sol tutaj coś, wygląda na to, że ma coś za, za uszami, tak.
Za uszami. Tak, na sam odcinek trzeba przyznać dwadzieścia pięć minut rzeźni i jatki. Cały czas się biją, a jak nie biją, to się skradają, bo oprócz tego, że jest pan Sith, to są stwory z planety, które potrafią, e, kosmiczne ćmy, które też potrafią zajść za skórę, dosłownie.
Mhm. Mhm. Kosmiczne ćmy. Ja sobie nawet wypisałem, mamy Sith kontra wszyscy, tak będę o nim mówił, Sith. Sith kontra wszyscy, Sith kontra Sol, Sith kontra Mae, Sith kontra Jecki, Sith kontra Yord. Więc mamy bardzo dużo tych różnych koligacji i jakkolwiek ja uważam, że miejscami to jest średnio zmontowane, w sensie kiedy przeskakujemy między kolejnymi wątkami, to te przeskoki są dość takie niezręczne. Natomiast jest szereg bardzo fajnych takich zagrań choreograficznych, na przykład no, sam ten motyw gaszenia mieczy świetlnych, który jakkolwiek psuje trochę mitologię, ale jest jakimś nowym, nowym zagraniem, którego dotychczas nie widzieliśmy w świecie Gwiezdnych Wojen.
Jak zapałki w zasadzie, tak.
Fajny jest ten moment, kiedy Jecki nagle uruchamia dwa miecze. Zawsze jak ktoś ma dwa miecze świetlne, to, to ciary.
To jest, to jest swoją drogą też zabawne, bo nagle okazuje się, że Jedi byliby znacznie lepszymi szermierzami, gdyby mieli dwa miecze.
Prawda.
Każdy, kto ma dwa miecze, od razu sobie lepiej radzi. Pamiętacie chociażby Mroczne Widmo, no Dartha Maula i nagle kiedy e, Obi-Wan Kenobi nagle zyskuje drugi miecz, od razu siła wzrasta.
I jeszcze mamy bardzo fajnie to ujęcie śmierci Jecki, które widzimy od tyłu, jakby te, te ślady na plecach przebite. To, to bardzo, bardzo jest fajny pomysł inscenizacyjny. Więc pod tym względem jakby atrakcjonów takich gwiezdnowojennych ja jestem generalnie zadowolony.
Jednym słowem, dobrze się bawiłeś i masz ochotę obejrzeć kolejny odcinek Akolity.
Tak, chociaż jeszcze, jeszcze tylko dodam, że kwestionuję decyzję Oszy, żeby poświęcić Pipa. Pip, kocham cię, a teraz idź i zgiń. Na szczęście moja ulubiona postać tego serialu, czyli Basil Tracker, ratuje Pipa, łączą siły.
Jeszcze. Jeszcze żyją.
Jeszcze żyją i ewidentnie wrócą w kolejnym odcinku, żeby ujawnić sekret, który, znaczy ujawnić mistyfikację, którą tutaj Mae zaplanowała, bo Mae i Josha zamieniają się miejscami. To jest trochę dziwne, to jest też takie coś, co podkopuje mitologię Jedi, wydaje mi się, no bo Sol nie rozpozna swojej padawanki.
Bardzo dziwne, kiedy mamy rzeczywiście mistrza Jedi. Kolejny raz okazuje się, że mistrz Jedi jest jakimś przeciętniakiem, który jest w stanie, może być wywiedziony w pole przez byle jaki fortel.
Mhm.
I w ogóle zagrywka o tym, że mamy bliźniaczki, bliźniaczki zamieniają się ciałami.
No kurczę, po autorce akurat serialu Russian Doll spodziewałbym się ciekawszych pomysłów fabularnych.
Chociaż to jest ewidentnie tutaj wymyślone jako taka metafora współczesnej polityki być może. Mamy tę scenę kłótni siostr, gdzie jedna siostra jest przekonana, że druga siostra została, że drugiej siostrze wyprano mózg i pierwsza siostra o drugiej myśli dokładnie to samo i one się przerzucają argumentami. Nie, to tobie wyprano mózg, nie, to tobie wyprano mózg. To ewidentnie ma działać jako taka metafora naszej pokłóconej współczesności. Czy działa? Nie wiem.
Bardzo głęboka e, myśl. No i cóż, jeżeli chodzi o kolejny odcinek, to wygląda na to, że Sol, jego padawanka, która nie jest jego padawanką, wybierają się na kursant prawdopodobnie, czyli będzie się działo.
Mhm.
Domyślam się, że będzie próba zlikwidowania w ogóle całej Rady Jedi. Bardzo chytry plan.
No i pozostaje jakby ta, ta druga strona tajemnicy do ujawnienia. Jakby co tak naprawdę za uszami mają, mają Jedi. Czekamy. Na pewno, na pewno jakieś brudne sekrety zostaną ujawnione.
Nasze czyste myśli zostały wylane wprost w kierunku kamery, a wy dajcie znać, jak podobał Wam się piąty odcinek Akolity.